Dla jakiej wartości parametru m równanie ma trzy różne rozwiązania. To zadanie będę robił graficznie, to znaczy wykonam wykres tej funkcji po lewej stronie oraz wykres funkcji po prawej stronie. Po prawej stronie mam funkcję stałą, czyli będzie to linia prosta pozioma. No i liczba punktów, w których się te wykresy przecinają, oznacza liczbę rozwiązań tego równania. Czyli tworzę taką funkcję, która jest po lewej stronie, czyli x kwadrat minus sześć razy trzy minus dwa x i będę robił przebieg zmienności tej funkcji i kończąc wykonaniem wykresu. Sprowadzę to do postaci ogólnej wielomianu, czyli pomnożę trzy x kwadrat odjąć dwa x do trzeciej odjąć osiemnaście plus dwanaście x, czyli fx dwa x do potęgi trzeciej dodać trzy x kwadrat plus dwanaście x i minus osiemnaście. No i teraz tak, jest to wielomian, czyli funkcja ciągła. To znaczy, że będzie do narysowania, kolokwialnie mówiąc, jedną linią. Dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste. Będę potrzebował granicy przy x dążącym do nieskończoności minus dwa x do trzeciej plus trzy x kwadrat plus dwanaście x minus osiemnaście. Oczywiście licząc y, granicę nieskończoności wyłączam najwyższą potęgę przed nawias, czyli mam minus dwa plus trzy przez x plus dwanaście przez x kwadrat i minus osiemnaście przez x do potęgi trzeciej. To dąży do zera, to dąży do zera, to też dąży do zera, zostaje minus dwa x do trzeciej. X dąży do nieskończoności, czyli minus dwa x do trzeciej dąży do minus nieskończoności. I granica przy x dążącym do minus nieskończoności z tej funkcji, już nie będę całej przepisywał. Podobnie będę miał minus dwa x do trzeciej, ale ponieważ x dąży do minus nieskończoności, to x do trzeciej dąży do minus nieskończoności razy minus dwa nieskończoność. No i oprócz tego będę potrzebował jeszcze ekstremum funkcji, a to oznacza, że liczę pochodną f' od x czyli minus sześć x kwadrat, dodać sześć x i dodać dwanaście. Warunek konieczny istnienia ekstremum, czyli pochodna równa zero, minus sześć x kwadrat plus sześć x plus dwanaście równe zero, to podzielę przez minus sześć, x kwadrat minus x minus dwa równe zero. Delta jeden minus cztery razy jeden razy minus dwa, czyli dziewięć, pierwiastek z delty trzy, czyli x pierwszy minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa, drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus jeden. No i warunek dostateczny, czyli wykres tej pochodnej, to jest minus jeden i dwa. Pochodna jest minus sześć x kwadrat, czyli tak wykres wygląda. Tu jest minus, tu jest plus i tu jest minus, czyli funkcja maleje, rośnie i maleje. To znaczy, że dla minus jedynki ma minimum, a dla dwójki ma maksimum. No i y, będę potrzebował wartości tych ekstremów, czyli f od minus jeden, tego minimum. Podstawiam oczywiście do funkcji, chyba najwygodniej będzie tutaj do tej postaci, jeżeli podstawię, czyli to jest jeden minus sześć razy trzy plus dwa, czyli minus pięć razy pięć, to jest minus dwadzieścia pięć i wartość maksimum, czyli f od dwóch, to jest cztery minus sześć razy trzy minus cztery, czyli minus dwa razy minus jeden to jest dwa. No i w takim razie mogę zrobić, no nie wykres, ale szkic wykresu na tyle, na ile, na tyle dokładnie, na ile jest mi to potrzebne. Czyli yy, tak, yy, ekstremum jest dla minus jeden jest minimum i to minimum jest minus dwadzieścia pięć. No to jeszcze tutaj przedłużę. Oczywiście też jednostki tutaj nie są dla mnie aż tak istotne. Yy, dla minus jeden jest, no powiedzmy gdzieś tutaj minus dwadzieścia pięć i dla dwóch jest, dla dwóch jest dwa.
Granica w minus nieskończoności jest plus nieskończoność, czyli wykres jest rysowany od góry. dwadzieścia pięć mam, minus dwadzieścia pięć mam minimum, funkcja rośnie, w dwójce mam maksimum i granica w nieskończoności jest minus nieskończoność. Czyli tak wygląda wykres. No i teraz prawa strona to jest funkcja stała, czyli na przykład dla, no powiedzmy plus minus, minus jeden mam trzy różne rozwiązania. Dla m takiego mam trzy różne rozwiązania. Dla m minus dwadzieścia pięć mam dwa rozwiązania. Dla m mniejszego niż minus dwadzieścia pięć mam jedno rozwiązanie. Ono jest podane tutaj. Gdybym chciał wiedzieć, ile to rozwiązanie wynosi dokładnie, to bym po prostu musiał tutaj z osi x-ów odczytać. Ale nie potrzebuję tego dokładnego rozwiązania, tylko chodzi o liczbę rozwiązań. Jeżeli będzie dwa, to są dwa rozwiązania. Jeżeli będzie więcej niż dwa, to jest jedno rozwiązanie. Czyli krótko odpowiadając, yy, trzy różne rozwiązania dla m należącego od minus dwudziestu pięciu, ale bez dwudziestu pięciu, bo dla dwudziestu pięciu są dwa rozwiązania, aż do dwóch. Dla dwóch też są dwa rozwiązania i powyżej dwóch jest jedno rozwiązanie. Czyli odpowiedź jest trzy, trzy różne rozwiązania dla m należącego od minus dwadzieścia pięć do dwa, przedział otwarty. I kolejne zadanie na jutro. Czy jest możliwe, żeby jedna dwusieczna kąta wewnętrznego trójkąta dzieliła na połowy drugą dwusieczną? Pytanie nie jest, nie jest zadanie wykaż, że, tylko sprawdź czy, więc tak. Jeżeli jest możliwe, to wystarczy, żeby podać przykład. Na przykład narysować taki trójkąt. Jeżeli nie jest możliwe, no to trzeba przeprowadzić dowód tego, że taka sytuacja nie ma miejsca.